Witam Was serdecznie w serii filmików Świata Peruk. Dzisiaj opowiem Wam, jak prawidłowo dobrać perukę. Zaczynamy od tego, że musimy wybrać perukę naturalną albo z włosów syntetycznych. Różnią się one kilkoma rzeczami. Te z włosów naturalnych są znacznie delikatniejsze, jakby aksamitne w dotyku. Można je poddawać farbowaniu, strzyżeniu, modelowaniu, kręceniu na lokówce, co tylko chcemy. Słowem wszystko to, co robimy z normalną fryzurą u fryzjera. Włosy syntetyczne natomiast już mają nadaną fryzurę i kolor, i kształt i raczej nie powinno się tego zmieniać. Peruki z włosów syntetycznych i naturalnych tak naprawdę wizualnie się nie różnią, z tego względu, że te syntetyczne mają dodatek białka zwierzęcego, który pozwala im nadać odpowiedni wygląd oraz połysk. Bardzo często spotykamy się z pytaniem, jak prawidłowo dobrać perukę. Rządzą tym takie same zasady, jakbyśmy wybrali się do fryzjera i dobierali do nas fryzurę. Wyróżniamy cztery różne kształty twarzy. Pierwszy, okrągły lub kwadratowy. Jeśli mamy twarz okrągłą lub kwadratową, powinniśmy ją nieco wysmuklić. Tutaj niekorzystne będą fryzury krótkie, bardzo krótkie oraz niekorzystne będą grzywki. Jeśli grzywka, to lepiej, aby ona była nieco dłuższa i przechodziła na ukos twarzy. Wtedy mamy nieco wyszczuploną twarz. W przypadku twarzy w kształcie serca dobrze, aby fryzura była nieco niegrzeczna i poszczępiona. Tak zwane pazurki pozwalają nadać jej odpowiedni kształt. Najkorzystniejsza jest twarz owalna. Z nią można robić całkowicie wszystko. Pasują zarówno włosy krótkie, długie, z grzywką, bez grzywki. Można eksperymentować do woli. Bardzo często spotykamy się z dylematem, czy wybrać fryzurę, którą dotychczas nosiliśmy, czy zaryzykować i zrobić coś zupełnie innego. Zachęcamy zawsze do tego, aby spróbować nowych rozwiązań. To nie jest tak jak z pójściem do fryzjera, że gdy zafarbujemy, zetniemy włosy, później musimy już długo czekać, aby powrócić do wcześniejszego stanu. Tutaj możemy wielokrotnie zmieniać, eksperymentować. Bardzo często zdarza się, że przychodzą do nas klientki, które chcą mieć długie, proste, jasne włosy. A tak naprawdę przymierzą jasne, ciemne, krótkie, długie, z grzywką, bez grzywki i wychodzą w rudych, czego zupełnie wcześniej nie podejrzewały. Okazuje się, że właśnie te rude włosy są ich włosami życia. Zdarzają się takie przypadki, że przychodzi klientka i spośród wszystkich peruk dokładnie wie, jaką chce i mówi, że to będzie ta jej jedyna peruka. Nazywamy to tak zwaną miłością od pierwszego wejrzenia. Nawet jeśli przymierzy inne peruki, to jakoś intuicyjnie wybrała tą jedną, jedyną właściwą, do której później faktycznie wraca. Mimo wszystko zachęcamy do eksperymentowania, do przymierzenia różnych peruk, sprawdzenia zarówno koloru, cięcia, jak i w ogóle fryzury zupełnie innej niż tą, którą nosiłyśmy dotychczas i do zaryzykowania.
Należy pamiętać o tym, że każda dobrze dobrana peruka może nas odmłodzić. Pamiętam, zdarzyła nam się kiedyś sytuacja, kiedy pewna klientka weszła do sklepu, oglądała peruki, jedną wybrała, przymierzyła, stanęła przed lustrem i ku jej zdziwieniu wykrzyknęła: przecież to jest peruka z mojego zdjęcia maturalnego. Na szczęście zakupy w naszym sklepie w świecie peruk to nie są odwiedziny fryzjera i nie ponosimy żadnych konsekwencji. Możemy wybierać i przymierzać do woli, aż trafimy na tę naszą najlepszą perukę. Jeżeli podobał Wam się ten filmik i chcecie, abyśmy kręcili kolejne, to po prostu dajcie lajka.